Hejka kochani, dzisiaj chcę Wam pokazać, gdzie jest żółty klucz w tym odcinku, bo to w każdych odcinkach i nawet pokażę, gdzie jest tajemnica. Są tylko dwa klucze, jest żółty i czerwony, a więc Wam pokażę y, żółty klucz i gdzie jest do niego wejście, bo niektórzy też, może już niektórzy wiedzą, bo ponieważ już ludzie tutaj rozpowiadali, ale dla niewiedzących, bo zawsze jest ktoś może kto nie wie. A więc tak, ym, się tylko, że nagrywam. No i wchodzimy i jesteśmy. I żeby zdobyć ten klucz, pewnie myślicie sobie, o Jezu, jak go zdobyć? Yy, zdobyć go trzeba wejść w taką dziurkę, już to zaraz wam pokażę, tylko muszę tutaj wejść. Boże, jaką ja mam klawiaturę. Yy, no dobra. O. I niektórzy mają grawitację, niektórzy mają V I P a, to mają szczęście. E, po prostu, bo mogą sobie to kupić. Na przykład płytę, płytkę disk. O, jakiś bóg. E, dobra. I musimy tam wlecieć. I zdobyłam już żółty klucz. Tam trzeba do środka wlecieć. I Boże, jaki mi się laguje. Sorry za... Ale takie mam bugi, mam za dużo znajomych i w ogóle po prostu masakra. No okej, i nam się udało. I pewnie myślicie teraz, gdzie jest wejście, gdzie jest ten... Zaraz zobaczę, bo ja nie pamiętam, ale... Mm, będę wam mogła pokazać. Już. No chodź normalnie. I już wam pokazuję. Muszę sobie poprzypominać te wszystkie. Y, to było gdzieś y, chyba tam. O, już wiem. Potrzebnie się... O, tutaj. Trzeba tutaj łatwo znaleźć, ale w następnym odcinku, jak dasz subika i będzie z, chociaż z, no nie wiem, dwadzieścia, dziesięć, najlepiej było dwadzieścia łapek w górę i z dwadzieścia, dziesięć subików, to w następnym odcinku pokażę wam, gdzie jest y, czerwony klucz i gdzie jest czerwone przejście. A więc i pamiętajcie, że y, zawsze możecie dać na M S P y, grafika, znaczy nie, gra-, grafikę też oczywiście oddaję, znaczy potem już nie będę oddawała, jak mi się skończy V I P, więc przepraszam, ale jak dacie prezent, to was pozdrowię na odcinku, a więc no to wszystko, a więc mogę kończyć, kończyć. Bye bye!